Chemia z Niemiec. Temat, przyznajmy to, dosyć oklepany i nie ukrywam, że jest mi już troszeczkę wstyd brać się na starcie za ten obszar, ale może troszeczkę inaczej ugryzam temat, bo na wstępie chciałabym już powiedzieć, że tam jest po prostu lepsza chemia i właściwie na tym można by zamknąć jakąkolwiek dyskusję, czy to jest mit, czy nie. Ja natomiast spróbuję Wam przedstawić kilka produktów, które poznałam w Niemczech i może dzięki temu rzucić troszeczkę inne światło na ten obszar, bo dzisiaj będzie nie tylko o praniu. Tę listę otworzyć chciałam takim produktem, którym nazwałam zwycięzcą wszelkich kategorii, ale zanim to zrobię, to muszę pozwolić sobie na krótką charakterystykę postaci i opowiedzieć Wam o Mo, bez której po pierwsze nie byłabym w stanie tak poznać Niemiec, jak poznałam, a po drugie jestem oczywiście pewna, że ona nieraz przewinie się w moich opowieściach, dlatego przedstawmy ją <laughs> teraz raz a dobrze, żeby później móc się połapać, o kim w ogóle jest mowa. Nieistotne jest już na tym etapie, jak się poznałyśmy, ale jedną z jej cech jest taki skandaliczny talent wciskania produktów wszystkim. Ale nie tylko produktów, bo też na przykład filmów, świetnych książek, no absolutnie wszystkiego, co jest świetne i wspaniałe. Ja w ogóle uważam, że ona się minęła z powołaniem, bo to jest taki wymarzony model sprzedawcy w duchu, wiecie, musi pani to mieć. Zresztą kiedyś w ogóle zawitała w sklepie z butami, to wydaje mi się, że to było w Polsce. I jakoś tak zagadała gościa, który przymierzał sobie po prostu buty, że nie dość, że kupił te buty, które akurat przymierzał, to jeszcze jakieś drugie i ona finalnie dostała ofertę pracy w tym sklepie, więc no myślę, że to dosyć sporo mówi o jej sylwetce sprzedażowej. Żeby jednak rozwiać wszelkie wątpliwości, to potrzebna jest mi druga historia, kiedy Mo postanowiła polecić mi film i nie tylko mi, tylko całemu towarzystwu, w którym akurat się znajdowaliśmy. No, film, który jak ja usłyszałam w ogóle, jak to jest wspaniały film, to jedyne, o czym marzyłam, to żeby wrócić do domu, zlokalizować go, nieważne czy on jest dostępny na platformach streamingowych, czy <laughs> muszę go ukraść, to ja po prostu wracam do domu i oglądam. No i mniej więcej tak się potoczył ten dzień, że wpadliśmy z powrotem do domu, szukamy tego filmu i okazuje się, że on ma po prostu status wkrótce w kinach. Więc postać, która przekonuje do danego produktu, jest jednocześnie postacią, która najczęściej tego produktu nigdy w życiu nie użyła, nie zobaczyła albo nie doświadczyła. Po prostu jest szczerze przekonana, że to jest produkt wspaniały.
W związku z tym ja poprzez znajomość z Mo, która uważam, że w ogóle powinna figurować na znacznej <laughs> ilości produktów z Niemiec, takim, wiecie, podpisem, polecam. Ja dzięki niej mam zaopatrzoną chatę w produkty, o których istnieniu nawet nie wiedziałam. Od jakichś magicznych gąbek, od plamiaczy i jedynych na świecie tak wspaniałych balsamów. Myślę, że na pewnym etapie swojego życia spokojnie mogłabym założyć sklep. Pozwólcie, że zatrzymam się na chwilę nad hasłem balsam, ponieważ balsam z DM-u jest właśnie jednym z tych produktów, które wcisnął mi sprzedawca roku Anno Domini i wpiszcie sobie tutaj dowolny rok. Historia jest taka, jak mieszkałam w Berlinie, zresztą mieszkałyśmy tam razem z Mo, to odwiedziła mnie moja mama z dwiema ciotkami, z którymi jasne było, że na pewnym etapie tej wycieczki wybierzemy się pobuszować po drogerii. Wybrałyśmy drogerię DM, no i wchodzimy tam, otwierają się drzwi, wchodzimy tam w 5, bo jest oczywiście z nami Mo i tam się zaczyna taka opowieść, wiecie, o Boże, ten balsam tu jest. No i ona jedzie, że uwaga teraz, balsam jest tak wyjątkowy, że jego receptura jest w stanie spowodować, że skóra jest taka, i w ogóle ten tekst to pamiętam do dzisiaj, jakby piła wodę. I to jest absolutnie bezkonkurencyjne do jakiegokolwiek innego balsamu, nieważne z jak wysokiej półki. I co jest jego drugą taką ważną cechą, to i teraz tutaj w ogóle wjeżdża kolejny hit, jak nakremujesz nim ręce, to od razu potem możesz wziąć do ręki kartkę i on nie zostawia tłustych śladów. To jest taki test w ogóle na balsam. I ja już wiem na tym etapie, że ten balsam jest sprzedany, że one wracają po prostu z walizkami z balsamem, ale żeby nie zachować jakby grama wątpliwości, to na dobitkę jeszcze wjeżdża tekst numer 3, który brzmi i kosztuje tylko 1 euro. To jest w ogóle tekst, który Mo mogłaby sobie wytatuować na czole. No i jak się pewnie domyślacie, oczywiście balsam wjechał do Polandii w ilościach hurtowych. Wydaje mi się, że jeszcze w zeszłym roku gdzieś na półkach u mojej mamy go tam wypatrzyłam. No i ten wybitny produkt to jest po prostu balsam Balea, który zresztą podlinkuję w opisie tego <laughs> linku. Natomiast ja się nie podpisuję, przede wszystkim to się nie podpisuję pod tą akcją z papierem, bo to jest jakaś totalna bzdura. A to, czy on jest takim fenomenem, to już możecie przekonać się na własnej skórze. Nomen omen. I tutaj płynnie przechodzę do wspomnienia zwycięzcy tego produktowego, o którym w ogóle chciałam powiedzieć na starcie, który akurat jest produktem z Rossmanna, a nie z drogerii DM. Poznałam ten produkt dokładnie w ten sam sposób. Natomiast tutaj Mo to już w ogóle odleciała na inną planetę. Ten produkt to są krople PAJ-CHI-WO. Nazwa to jest oczywiście autorski pomysł, z której bardzo długo tam konałyśmy ze śmiechu, bo potem co ona w ogóle robi z tymi kroplami, to powstawały pomysły, że będziemy ten olejek sprzedawać na krople, licząc 100 euro za jedną kroplę, no i leczyć ludzi na całym świecie takim objazdowym autobusem i tak dalej. Nieważne. PAJ-CHI-WO jest odpowiedzią na Stany podgorączkowe, na rozgrzanie, ale też, uwaga, na ochłodzenie ciała, na ból głowy, na spięty kark, na zatkane zatoki, na bóle menstruacyjne nawet, na niestrawność. No, w zasadzie to jest odpowiedź na wszystko. W uproszczeniu to jest po prostu na wszystko. Proces wdrażania PAJ-CHI-WO do mojego życia był w ogóle dosyć szybki i niestety przejęłam w ogóle tę fascynację i cała moja rodzina teraz jest już zaopatrzona w PAJ-CHI-WO, łącznie z tym, że dostaję zapytania właśnie kiedy jadę, bo kończy się PAJ-CHI-WO. No cyrk. W rzeczywistości ten cyrk nazywa się Japanisches Heilöl i to jest tak naprawdę coś w rodzaju amolu. Taki bardzo intensywny ziołowy olejek. Wydaje mi się, że tam jest eukaliptus, mięta i tak dalej. Ja tego produktu w Polsce niestety nie widziałam i targam go zawsze z zachodu. Polecam, <laughs> szczerze mówiąc, akurat ten produkt polecam i jestem w niego zaopatrzona, przyznaję. A, no i w ogóle o mały włos bym zapomniała, kosztuje tylko 1 euro. Produkty, które nie kosztują 1 euro, to są oczywiście niemieckie proszki do prania. Zmierzmy się już z tym tematem, bo chciałabym go mieć za sobą. Ja uważam, że proszki niemieckie trzeba podzielić na takie dwie kategorie. Jedna to jest, ja go nazwałam, ale zdecydowałam, że nie chcę przeklinać w tym podcaście. To są po prostu takie ciężkie, drastyczne produkty, które no piorą. To jest po prostu chemia. Ja do tej grupy zaliczam na przykład Perwoll, Viziry, no te wszystkie takie stricte chemiczne proszki do prania, które bardzo intensywnie pachną praniem. Jak pracowałam we Freiburgu, to poznałam taką dziewczynę, która twierdziła, że niemieckie pranie pachnie jak wiosenny wiatr. Ja bym z tego fragmentu zostawiła tylko tę część mówiącą, że pachnie. No o wietrze tam można oczywiście dyskutować. Ona prała rzeczywiście <laughs> w tym obszarze proszkowym, o którym teraz mówimy. Natomiast z drugiej strony leży tak zwana półka eko, czyli produkty typu Frosch. Mi akurat marka dosyć bliska, ja z niej korzystam. I to jest temat, który ostatnio przebadałam. Mam go ogarniętego dosyć na bieżąco i wydaje mi się, że te produkty tak zwane eko, one nie podlegają tej dyskusji, gdzie są lepsze, czy one rzeczywiście w Niemczech mają lepiej piorą, lepiej pachną. Ja uważam, że ta półka eko, ona po prostu nie pachnie. Myślę, że to wynika z faktu, że jest tam jakiś zalążek wspomnianego eko. Porównałam sobie produkty kupowane tutaj, dokładnie te same i zakupiłam ostatnio jakiś tam chyba płyn do prania i do płukania. I to nie widzę żadnej różnicy. Absolutnie. Jakby nadal nie piorę jakichś hardkorowych plam w tych produktach. Taka bieżączka codzienna całkiem nieźle się sprawdza. Czy to jest eko? Oczywiście Sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Na pewno jak ktoś mnie mija na ulicy, to nie czuje ode mnie proszku do prania, co ja akurat czuję, bo i to też jest w ogóle dosyć ciekawe, bo ja mam taki nos, który wyczuwa pranie, zapach prania po prostu. I w tych ciężkich proszkach miałam kiedyś taką umiejętność, że byłam w stanie lata temu zapytać się kogoś, czy pierze w niemieckich proszkach, bo one pachniały po prostu bardzo intensywnie. Te same marki zakupione w Polsce nie miały już takiej woni. Jeśli chodzi o zakup tak zwanej chemii z Niemiec, stricte w kontekście prania, jeśli macie super źródła, bo nie chcę wszystkich linczować, to super. Ja akurat nie mam za bardzo owocnych doświadczeń, jeśli chodzi o kupowanie chemii z Niemiec tutaj lokalnie, dlatego zawsze ją <laughs> transportuję sobie z podróży. No i moje doświadczenia są takie, że kiedyś znalazłam faceta na bazarze, który zresztą ma prawdziwy taki, ja bym to nazwała sklepem samochodowym, bo on stworzył jakiś taki konstrukt z samochodu typu, no dostawczak, nazwijmy to, którym parkuje zawsze tyłem w stronę klienta, tyłem w stronę, wiecie, no tej alejki, gdzie tam się przechadza i robi zakupy. I on otwiera wrota tego samochodu i ma tam zbudowany sklep. Wszystkie produkty mają półki, w sensie są zlokalizowane na półkach. Półki są przyczepione do ścian tego samochodu. Na wejściu do samochodu jest coś w rodzaju lady, gdzie on ma przykręconą kasę. No niebywałe to jest. Taki sklep w samochodzie po prostu. I on właśnie tam ma chemię z Niemiec. Takie schodki podstawia i do niego można tam wejść i sobie troszeczkę pobuszować. Ja uważam, że ta chemia nie jest z Niemiec. <laughs> Po jakości sądząc. Może jest zakupiona, nie wiem, zbyt blisko polskiej granicy, no bo te etykiety oczywiście są z umlautami, ale zawartość jest w mojej ocenie bliższa temu, co po prostu kupuję tutaj lokalnie. I zaczęłam się rzeczywiście zastanawiać, na czym polega to takie rzekome rozcieńczanie produktów, bo ja wychowałam się w takim tekście, że te polskie to są rozcieńczone i one są słabsze. I to mi się wydaje w takim dosłownym znaczeniu dosyć abstrakcyjne, że miałaby istnieć jakaś w ogóle fabryka rozcieńczania produktów. No i zaczęłam trochę teraz na bieżąco grzebać w internecie i trafiłam na taki materiał z Dzień Dobry TVN, gdzie jest strasznie zaawansowana dywagacja z ekspertem do spraw jakości towarów. I on opowiada o czymś, co nazwał testem produktów. To jest dla mnie w ogóle niebywałe, ponieważ spotkała się rzesza ekspertów i oni robili prania. Prania w proszkach niemieckich i prania w proszkach z polskich, dokładnie tych samych marek. I doszli do wniosku po tym eksperymencie, że owszem, tamtejsze proszki, tamtejsze czytaj niemieckie, są lepsze.
Wrzucam Wam zresztą link do tej rozmowy, możecie sobie tego posłuchać, ale dla mnie niebywałe jest w ogóle, jak przebiega cała analiza tego tematu, bo tam padają jakieś teksty tak bardzo poważnie, nie? Że białe pranie szarzeje, kolor utrzymuje kolor, ale musisz też pomyśleć o pralce i jej jakości i tak dalej. W każdym razie pada tam takie stwierdzenie, że te różnice w produktach zależą, on powiedział, od preferencji konsumenckich i że rzekomo dlatego na naszym rynku są mniej intensywne i mniej piorące. No i nie wiem, może niech to będzie po prostu <laughs> odpowiedź, czy i dlaczego te proszki są nieco inne. Na sam koniec polecę Wam produkt, który zakupiłam kiedyś w tak zwanym 1 Euro Laden. To jest produkt również rekomendowany przez wspomnianą dzisiaj już wiadomą postać, ale akurat tutaj przybijam piątkę i ten produkt mam w swoich szufladach i korzystam. I w ogóle tak się teraz zastanawiam, czy siłą marketingu Moni jest właśnie to magiczne 1 euro, bo to się już kolejny raz pojawia dzisiaj i ja muszę przyznać, że ja kupuję ten tekst, że to jest świetne, świetne, tu jest to pompowanie i na koniec wjeżdża i możesz to mieć za 1 euro. Za to 1 euro można trochę polecieć, robiąc zakupy. W każdym razie, tak zwany 1 Euro Laden to są biznesy bardzo często spotykane w Niemczech, na ulicach. To nie jest żadna franczyza czy coś takiego. Ludzie po prostu zakładają sobie taki sklep za 1 euro i to jest zgromadzenie bardzo dużej ilości dziwnych rzeczy, najczęściej kompletnie do siebie niepasujących. Mogą tam być i ozdoby na Halloween, i mydło, i świeczki, i trochę takie Pepco, powiedziałabym, ale tak jak mówię, to nie są sklepy sieciowe. W każdym razie w takim właśnie przybytku natrafiłyśmy na gąbki Abrazo. I co mnie osobiście w ogóle bawi w tym produkcie, to fakt, że ja się troszeczkę uczę hiszpańskiego, no i abrazos oznacza objęcia w języku hiszpańskim. Zresztą jest to tytuł filmu Almodovara, który bardzo lubię. W każdym razie ktoś postanowił w ten sposób nazwać gąbki. I te gąbki to są takiej chropowatej struktury, coś w podobie druciaka, ale to nie jest druciak. Jest troszeczkę delikatniejsza i ta gąbeczka jest nasączona takim płynem. On ma czasem zielony, czasem niebieski kolor. Wydaje mi się, że też są wersje różowe. I ta gąbeczka abrazo <laughs> musi złapać troszeczkę wody. No i wtedy można już jechać, szorować, co tam sobie chcecie. Ja kiedyś wyszorowałam okna mieszkania, które wynajmowałam. Te okna nie widziały gąbki moim zdaniem nigdy. No i świetnie się to sprawdziło. To jest taki produkt pakowany po 10 sztuk i ja go transportuję też z Niemiec, właśnie z tych sklepów za 1 euro. Chociaż muszę przyznać, że kiedyś wyhaczyłam Abrazo w Polsce i to raczej można upolować na targach właśnie, na takich stoiskach pod chmurką z jakimś tam niebiesko-białym parasolem, gdzie leżą, nie wiem, baterie, szufelki i no i właśnie Abrazo też tam czasem się zdarzy. I to jest dosyć tani produkt, ale bardzo go polecam. Ja sobie przywożę z Niemiec, ale jak wyhaczycie na jakimś tam targowisku, no to super. Widocznie jakoś tam on nam też, nam Polakom podpasował. Polecam. Myślę, że ten produkt ciężko rozcieńczyć czy coś z nim zrobić, więc wydaje mi się, że 1 do 1 zakupiony tutaj czy tam może się sprawdzić. No i oczywiście, co najważniejsze, kosztuje <laughs> tylko 1 euro. I takie to są moje rekomendacje. Tyle mam do powiedzenia na temat chemii z Niemiec. Co ciekawe, wspomniałam wcześniej drogerię DM i drogerię Rossmann. Mi się wydaje, że Polacy kojarzą jednak te produkty około kosmetyczne, chemiczne z Rossmannem. Natomiast w moim odczuciu DM jednak zyskał większą popularność w Niemczech. Nawet sobie to sprawdziłam w necie i według jakichś tam statystyk to jest bezpośrednia konkurencja i oni są bardzo blisko siebie sprzedażowo, no ale jednak rzeczywiście DM tam wysunął się chyba w zeszłym roku na jakieś tam prowadzenie. No i takie to są moje opowieści. Mam nadzieję, że coś tam z tego ciekawego wydłubaliście. No i zachęcam do podróży na zachód. Nawet jeśli miałoby być to podróże tylko w celu zakupienia proszków do prania, to podczas takiej podróży na pewno też coś <laughs> wesołego wydarzy. A może się nawet gdzieś tam przetniemy, buszując po DM-ie w poszukiwaniu kropli PAJ-CHI-WO. Dziękuję za dzisiaj. No i do usłyszenia, do następnego. Tschüss!